Ja siemanko, z tej strony Saimon, witam w kolejnym odcinku z Roblox na Minecraft i witam was razem z...
Misiaczek Q.
Tak, wpadajcie na jej TikToka, bo mam. Misiaczeku się nazywa. Ale to nieważne, dzisiaj gramy Fire Breathing Simulator, czyli zianie ogniem, <laughs> po prostu. Yy, tak. Pozdrawiam dziewięćdziesięciu dziewięciu widzów, bo widziałem, super, bardzo się cieszę. To jest gościu jak... You can...
To jest dziwne, że tu się zarabia halą.
Aha! Ej, ja mogę sprzedać te moje palenie, bo...
siedemdziesiąt dziewięć tylko kosztuje takie coś?
Robuxów!
Robuxów, ups, pomyłka.
Ile to mi daje? Może na odcinek kupię. <laughs>
<laughs>
To jest już więcej może kosztuje. Ale nieważne, ja to...
Dobrze, ja się tutaj gdzieś przydam.
Refill, sprzedaj.
Ja się gdzieś tu przydam.
A ja nie mogę sprzedać.
Co to jest?
Masz pięćset! Ja też chcę. Ja, ja chcę.
Ja, jak ja mam?
Do, jak dołączę do grupy, jak się do grupy dołączę?
E, ale Szymek, e, znaczy Saimon, musisz iść do skrzyni. Przepraszam, to przez tą nazwę.
Aha.
<laughs>
O, ja mogę sobie jaja kupić?
Ja też?
To ja idę sobie kupić, co trafię, chcę zobaczyć.
Ja jeszcze nie. Wow.
Zobaczmy, a to ile?
Ja! To siedemdziesiąt pięć bilionów to kosztuje.
Dobra, ja kupuję to. Cicho, co trafię?
Kupiłeś?
No, cicho, co trafię? Ile, jaki to jest?
Szczeniak.
Uncommon to jest, to jest sześć przecinek pięć procent! Laura, słyszy... Misiaczku, słyszysz?
Tak, tak.
Co od razu sześć mi daje? Wow! O nie, bla bla bla. Refill.
Ja, ile hajsu tu jest do zbierania.
Sprzedaję. A misiaczku, nie kupujesz sobie jaja?
Za niedługo, tylko ja zbieram za to, na to za tysiąc.
To jest dziesięć tysięcy. Może kupić, może nie.
Która?
No to.
Za Robuxy specjalnie zużyjesz?
No. Holiday egg. <laughs> Czemu nie mogę tego sprzedać? O, sprzedaję.
Nie wiem. Ja, ja chodzę po wodzie. Nie, no co jest niemożliwe.
Dobra, ej, ja tu mogę sobie coś kupić. Ja to mam. Za pięćdziesiąt końców razy dwa. Okej, to mam. sto pięćdziesiąt.
Ale wolno ta skrzynia idzie.
Są w ogóle jakieś wyspy?
Dobra, idę kupić jajo.
E, są tu jakieś wyspy?
Serio?
No. Tam na górze.
pięćset. A nie, jeden za dziesięć tysięcy. Którym się to?
Kupię. Wylosowałam brązowego psa.
Jaki on jest?
On jest common. Ja. Ja mam common.
Common dziesięć procent. <laughs>
On za mną chodzi?
No. Jetpacki tu są?
Gdzie on jest?
No za tobą. A bo to ja sobie też dokupię, żeby miała większą.
A gdzie tu jest Jeff? A tu jest.
Ja sobie na większą pojemność kupuję. Dobra. No jaki ty...
Gdzie jest mój pies?
Ej, jaki ten pies jest silny. Ja od razu
A gdzie jest mój pies tak w ogóle? Bo ja go tu nie mogę znaleźć.
pokażę ci mojego najlepszego.
Ej, nie mogę znaleźć mojego psa, on się chyba zgubił.
Ale kosztuje to? Aha, to jest za dwieście robuxów? Ej, patrz, to jest za dwieście,
A, tu jest.
a tu jest za dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest to samo. Ej, kupić?
Za Robuxy?
No.
No.
Na odcinek.
No to kup.
Na pewno?
Tak.
Dobra, kupujemy.
Buy now. No nie?
Dobra. Mamy to cicho. Co? O, to minus.
Wow! Ekstra.
Ile to mi daje? Razy! Razy ile? Laura, misiaczy, misiaczyku, patrz, ile to mi razy daje.
O, on mi daje razy cztery. Ja!
Co?
Dlaczego ja nie mam tych Robuxów? Czy tam Robloxów?
Co? Dobrze, że to kupiłem. Kupuję większą pojemność.
Kup mi też, ja ci oddam.
Aha.
No serio.
Więc zostawcie łapkę w górę.
Za to jajo.
No. A co mogłem jeszcze trafić? Mogłem takie robuxowe cukierki.
Co to jest w ogóle jakieś pieniądze?
No, sprzedaje mi. Nie sprzedaje mi to! O, jest refill.
Serio?
Czekaj.
To są jakieś domy do sprzedawania?
Dobra, już mam dwieście osiemdziesiąt cztery.
Fajny ten symulator.
Kupuję większe. Pyk.
Ech.
No, jakie to jest dobre! Jakie to jest dobre.
Cieszę się, że masz tego za Robuxy. Albo, no, jak to mówisz, Robuxy. <laughs>
On jest Robux. <laughs> On się Robux nazywa.
Co?
No.
Ja.
Zacz...
X D.
Nie, to jest inna nazwa.
Co to jest?
Dobra, idę sobie kupić na ognie.
Czekaj, czekaj. Nie, coś nie mogę przejść.
Rangi tu są.
Rangi.
Ale co? Ile to mi daje? O, sprzedałem.
Ja zbieram pieniądze. Gdziekolwiek są.
Dobra, ja sobie kupię fuels.
X D.
A nie, nie stać mnie jeszcze. Na to mnie stać, stać mnie. To kupuję. I to się kupuje. Czekaj, czy ja mam czerwony ogień teraz? To sprawdzić. Olej! O, mam czerwony ogień! <laughs> Sprzedajesz.
Ja mam dwieście jeden pieniędzy.
A jakie to jest? Dominus to to jest... Dominus. To jest, to jest mistrzostwo jakieś. Mogę kupić kolejne opakowanie.
Jajo. Ja cię. Ty to zarabiasz jak milioner.
Yy, no chciałem jakoś urozmaicić ten odcinek. A nie żeby robić jakiegoś siebie nuba.
Co to znaczy?
Ja mam niebieski... A nie. No i ile ja mam? Tysiąc już mam. A ty sobie kup na to, żebyś miała lepsze to.
Ale co sobie kupić?
No, plecak, opakowanie.
Jakie opakowanie? Pokaż to. Gdzie się to kupuje?
Patrz tutaj. Czekaj, muszę... Tutaj się kupię w shop.
Idę.
Ja mam już dwa i pół tysiąca prawie.
Ja!
Jaki ten jest dobry. Kupuję kolejne tysiąc dwieście k.
A za co ty to kupujesz?
No, no za pieniążki w tej grze.
No.
I już tysiąc mam wypełnione.
E, ale co mam? Gdzie mam kliknąć?
Yy, fuels. To jest paliwo. <laughs> Nie wiem, czemu się to nazywa paliwo. Ej, jaki ten Dominus jest dobry. Dobra, mogę kupić kolejne opakowanie. I cztery K trzy, sześć tysięcy K. A to nic dla mojego Dominusa. Co? A ja gdzie jestem? Ale chociaż jestem od le...
Ej, a ciekawe, czy tutaj można dawać te pety.
Dobra.
No nie?
Refill.
Chyba nie można.
Jakie to jest dobre! You can bla bla bla. Ja tak wypełniam i już. Już mam trzy tysiące! Znaczy trzynaście tysięcy.
Jak? Ja! Też chcę to.
Dobra.
A to ile kosztuje? dziewięćdziesiąt dziewięć. Może kiedyś też kupię. <laughs>
Nie, bo to jest za Robuxy, Szymek. To. Znaczy Simon, przepraszam. Jezus, to przez tą nazwę. Patrzę na nazwę i piszę co innego.
O, refill. Dobra. I dziesięć tysięcy.
Szukamy.
Chcesz zobaczyć mojego epickiego reniferka? <laughs> Misia.
Ja. Ekstra.
Dziękuję.
Ja szukam, jak ja to mówię, hajs.
I dwadzieścia dwa ka.
Jak? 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 Jak?
I dwa tysiące. Znaczy tysięcy.
Ile pieniędzy?
Dobra. Dobra. I refil. Dobra, sprzedaję i oddaję.
Jak ty masz tyle tego?
A mogę kupić chyba kolejne już.
Jajo?
No.
Serio?
Już mogę trzy jaja kupić.
Jak?
Na ile to kosztuje? Jakie to są? Aha.
Lucek, list, Lucek.
Dobra, ja tu kupuję już. Kolejny backpack. Dobra, kupiłem chyba. Mam? Dobra, mam. Dobra, stało mnie było. O kurde, dwadzieścia pięć kami. No i refil mam znowu.
Co to dostałam?
Kliknij to. To jest, może to jest na auto.
Znał to?
Ja muszę sobie dokupić, bo już słabo. Ile ja tego mam, no. To jest przesada. Muszę sobie kupić na kolor ogni. To jest za tanie. Muszę kupić, chcę droższe.
Simon, kup mi tego peta. Ej, a da się w ogóle dawać te?
Jak się to... Nie!
Szkoda. Szkoda.
dziewięć ka. Dobra. Dla... Misiaczku, zobacz jaki mam ogień. Uj.
Ja.
Dobra, sprzedaję to.
Grasz lepiej niż ja. Co ty sprzedajesz?
Gdzie ja jestem? Jak ja wysoko jestem! Sprzedaję tu. Ej, mogę już sobie na kolejne jajko za chwilę kupić. Ej, ten pet tyle mi daje. Dobra, kupuję kolejne jajo na chillu. A to kosztuje? Nie, za Robuxy. Za dużo. Dobra, kupuję to. Kup. Dobra.
Co to będzie?
White Bunny.
Królik.
Jaki on jest? O, common. <laughs>
Hmm. Ja trzymam common. Ja mam jednego peta.
Dam sobie.
Jestem biedna.
Ale mogę tylko tyle sobie dać. Szkoda.
Ja sobie zbieram pięćset.
Szkoda bardzo. I już mogę kolejnego. <laughs> Za chwilę.
Dobra.
Mhm.
A mogę jetpack sobie kupić?
Nie wiem.
Nie, to pięć milionów kosztuje. Nie, nie, wtedy jestem biedny.
Ile to kosztuje?
pięć milionów.
Ja.
O, jest. Ile to kosztuje strasznie? O, starczy.
Ej, to są za biliony. I one są rare, legendary albo epic.
A to jest jakiś rare, rare, epic, Robux. <laughs> Kupię sobie to za dziesięć tysięcy. Żebym tylko trafił uncommon.
Ech. Ja mam tylko jednego peta, który jest... Jaki? Nie widać, ale jest chyba common.
Trafiłem lisa, jaki on jest?
Lisa?
Common!
Lisa, żeś trafił? Pokaż. Ja.
Razy osiem, razy...
Zazdroszczę. Ale w którym to jajku kupiłeś?
W tym za dziesięć tysięcy. Dam sobie lisa.
Ja cię...
Dobra.
Wiesz, że ty chyba możesz wszystkie wyciągnąć?
Nie.
Tak, by jeden gościu, tak. Widziałam.
No to pewnie za Robuxy sobie dokupi. Dobra. Już dziewięćdziesiąt dziewięć tysiaka.
Kup mi to jajo, kup.
Za swoje sobie kup.
Nie mam.
Dobra, siedemdziesiąt pięć K. Dwa.
Kurczę, zbieram te pieniążki i zbieram i nie mogę nazbierać. Kurczę.
Mhm. Myślałem, że ktoś przyszedł.
Też mi się tak zdawało.
Ej, ja cały czas miałem mikrofon tak na dole.
<laughs>
Nas nie było za dobrze słychać chyba.
Nie wiem. Próbuję się tam wspiąć na górę, ale nie mogę.
A ja próbuję kupić coś lepszego. Żebym w końcu tak idealnie. sto tysięcy. Ja idę tam na górę też.
Simon, Simon, dawaj tam.
King. O, wy, wyszłem poza obronę. Tam jakiś nie wiem kto jest. Będę ział na niego ogniem. <laughs> Na je... On ma słabsze pety, więc spokojnie. Gin, gin, gin. A kysz, a masz. Co mi zrobisz?
Wow, tutaj.
Ja chcę, ja chcę być. Wszyscy tu się zebrali. Battle Royale tu jest.
A nie! Skułam się. Albo coś takiego.
Nie bierz. No nie, zostaw mnie. Gabriel, proszę, zostaw mnie. No i mnie zabił.
Szkoda, że tu się można tepać.
O, zapisałem się.
Idę na górę do was, chłopaki.
Ja tylko kliknąłem i już.
I już cię ktoś zabił?
Nie.
Saimon?
Ja trzy tysiące cztery osiemset, bo chcę sobie na to jajo kurczakowe.
Games? To tu jest torturowany. To tu jest torturowany.
No i mogę sobie to jajo takie kupić. Zobaczmy, co trafię. A nie, to nie kosztuje.
Włącz. Nie.
Co trafię, cicho? Great Chicken, jaki on jest? Uncommon. Ale spoko.
Kurczę.
Ktoś tu gra!
Znajoma.
No.
Jeszcze ona podszywa się pod moją nazwę na TikToku. Nie.
Nagrywam. <laughs>
X D.
Ja! <laughs>
Specjalnie. Specjalnie.
Dobra, kupuję.
Saimon, patrz, jak mi szyb, wolno sekundy lecą. Ja cię.
Jakbym mógł cię tradować, to bym ci dał jedno jajo.
Serio?
No. Znów Great Chicken.
To daj mi jednego.
Ile to mi daje?
Yy, ile to mi daje?
O kurde, to mi dużo daje.
Wyciągnijcie tego renifera, czy co to tam jest.
Dlatego zaraz mam. Great. Okej.
Ready? Co to znaczy? Saruni Pop nawet chyba nie wie, co tu się robi.
Dobra, jestem za silny, by tam iść. Oni są za słabi, by ze mną <laughs> walczyć. Rzucę się na tego mojego, na tego Gabriel, Arasabi, coś tam. On jest taki słaby. <laughs>
Lecimy na górę, lecimy na górę, lecimy, lecimy, lecimy.
Chyba można kogoś dręczyć. <laughs> No nie, Kim Jong-un cały czas jest.
Na, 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 na.
Jak? Czemu go zabijać nie można?
Nie. No nie wiem. On jako, on jako jedyny zabija.
Razem damy radę. No właśnie. O, zabił go ktoś! Ja jestem królem! I to mi nic nawet nie dało. Super. To ja nie jestem. Nie dzięki.
Jakie drogie.
O, ktoś mnie zabił po drodze, <laughs> ale fajnie. Chociaż ja mam lepsze zwierzątka od niego. Ja tylko kliknę i już.
A ja w ogóle nie kupuję sobie fuel.
Ech, ja mam tylko dwieście czterdzieści sześć pieniążków.
No chociaż jesteś od kogoś gorsza.
Wy to rozumiecie? Od Saruni Pop na pewno nie.
<laughs> Dobra. Ktoś prowadzi. Oj, ja mam już sto sześćdziesiąt fuelu. Dobra.
Ty masz sto pięć tysięcy?
No ja mam tyle.
sto pięćdziesiąt pięć tysięcy?
Czekaj, bo ja tu sprzedaję sobie.
Jak to? Ten pies mi nie podwaja pieniędzy.
Sen. Dobra, idę, idę sobie kupić jajo kurczęcia.
Już? Jak? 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 Jak?
Cicho, co trafię?
Jak?
Chicken. On jest common, jak zgaduję. Tak, jest common. To, co on mi da? trzydzieści dziewięć.
Czekaj, tu są takie. Tu są siakie. Tu są takie.
Dobra, o no. Okej. Dobra. Tak, ja tak to sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję. Idę pewną osobę pokonać.
To idź.
Nikogo nie ma!
Gdzie?
Tam.
Aha, na ringu.
Idę ziać ogniem.
Powiadasz.
Aha, bo jak mi to się wyświetla, to już nie mogę w ogóle ziać ogniem. Idę pierwszy. Jestem królem!
Królem petów. Idę na górę.
Nie pokonasz. O nie, ten gościu!
Ten gość.
Ja czemu nie mogę na niego ziać? Tylko tutaj mogę.
No to ja zawracam. Idę popatrzeć na peta.
Dobra, idę sobie chickenowe jajo kupić.
Już? Jak ci to szybko mnoży.
Brown chicken jaki on jest, proszę. No nie, słaby.
Ile ty już masz tych petów i...
Yy, ja mam tyle.
Kurczę, coś nie chcę ziać.
Ile mi ten... Jaki ten Render Dominus jest dobry. Więc słuchajcie, to już będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobić. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!
Pa!